Często pytacie nas, czy panele fotowoltaiczne są wytrzymałe. Dzisiaj przyjechaliśmy na strzelnicę na Rzym i specjalnie dla Was będziemy je testować. Zostańcie z nami, zobaczycie efekty. Może nie wyglądam na osiłka, ale ze sobą wziąłem do tego zadania specjalnego zawodnika, który zaraz zacznie naparzać we wszystko, co jest z tyłu. Przedstawiam Pawła. Paweł generalnie pokłócił się z żoną i musi się trochę wyżyć. Większa bolączka dużych osiedli, piłka i okno. Teraz będzie prawdziwa rozwałka. Ze mną jest instruktor Szymon. A teraz bardziej ludzko i bardziej przyziemnie. Specjalnie dla Was będziemy testować różne urządzenia, które stosujemy w swojej pracy. Będą to panele fotowoltaiczne, będzie to klimatyzator, będzie to grzejnik, będzie to okno. Dlaczego? Często klienci nas pytają, jak działają te panele. Pada grad, pewnie jedno gradobicie już jest po panelach. Zobaczcie, jaki mamy arsenał. Za chwilę będziemy kopać, strzelać, bić młotkami. Właśnie i w klimatyzator, i w panele fotowoltaiczne, okno i grzejnik. Będziemy walczyć od najmniejszego kalibru do największego. Zobaczymy, co jest w środku klimatyzatora, ile jest w stanie wytrzymać grzejnik, okno, a ile panele. Myślę, że zaczniemy od mniejszego kalibru. Najpierw uderzę ja, a potem uderzy drugi zawodnik. Zobaczymy, kiedy panel ulegnie. Co do zasady, panele fotowoltaiczne są w stanie wytrzymać bardzo dużo. Często widzę komentarze na różnych forach, że małe gradobicie jest po panelach. Tak, jeżeli jest gradobicie i to takie dość duże, to rzeczywiście ten panel nie wytrzyma. Fakty są takie, że panele są tak konstruowane, żeby wytrzymały burze, żeby wytrzymały gradobicie, żeby wytrzymały podmuchy wiatru i żeby w tym czasie nie popękały. Na zewnątrz jest hartowane szkło, pod spodem jest tworzywo sztuczne, całość jest oparta na profilach, jak pokazujemy w naszych filmach, więc naprawdę musi być duża siła, aby ten panel uszkodzić. Dobra, nasz zawodnik się już rozgrzewa i tak naprawdę musimy wybrać pierwsze narzędzie, którym będziemy niszczyć panel. Myślę, że siekiera będzie za mocna. Dobra, zaczynamy od takiej piłki. Tylko nie zgnieć jej. Patrzcie, Paweł już nie może wytrzymać. No to co? Zaczynamy. Siatka. No, nic się nie wydarzyło. Myślę, że ta piłka bardziej ucierpiała niż ten panel, więc bierzemy trochę grubszy kaliber, jakąś tam piłkę powiedzmy do siatki. Panele są na dachu, wyobraźmy sobie, że tam sobie grają na podwórku chłopacy i dziewczyny w siatkówkę. No i co? I piłka wymknęła się spod kontroli, uderzyła w panel. Zobaczmy, jest jakiś ślad?
Nie ma śladu, nie ma pęknięcia. No dobra, nasz panel wytrzymał. Co mamy dalej? Mamy piłkę do
Kosza?
Powiedzmy do kosza. Zaczynamy. Małe dzieci grają w kosza. Znowu ta sama historia. Piłka wyleciała spod kontroli, uderzyła w panel. Panel cały. Lecimy dalej. Rugby, to teraz pytanie, czy piłka, czy bark? Piłka, zostaje piłka. Nasz operator prawie dostał. Panel nie ucierpiał, ale nasz operator ma chwilę przerwy, musi zaleczyć kontuzję po piłce do rugby. Dobra, zaczynamy z piłką do nogi. Piłka ucierpiała najbardziej. Idziemy na poszukiwania piłki. Za chwilę powtórzymy test, a teraz weźmiemy troszeczkę inny kaliber. Paweł generalnie pokłócił się z żoną i musi się trochę wyżyć. Zobaczymy, czy ten panel to wytrzyma. Mówiłem, małe gradobicie wytrzyma. Tak jak wcześniej powiedziałem, sponsorem tego odcinka jest strzelnica Narzym oraz firma Korab z Olsztyna, która udostępniła te panele. Panele są nowe, nieużywane, bez żadnych pęknięć, bez żadnych uszkodzeń. Dostaliśmy je do testów, żeby pokazać ich wytrzymałość. Przechodzimy dalej. Były piłki, była rękawica, teraz będzie piłka. Prawdziwa piłka do baseballa, prawdziwy kij. Walimy. Takiego gradobicia ten panel już nie wytrzyma. Ale nie oszukujmy się, codziennie ono nie występuje. Zrobimy troszeczkę inną technikę uderzenia piłką do baseballa z narzutu. Takiego gradobicia też nie wytrzyma. Ale powtórzę drugi raz, rzadko zdarza się takie gradobicie nawet w Polsce. Nie wiem, czy słyszycie, ten panel nadal pęka, jest to szkło hartowane. Po takim uderzeniu ten panel już się do niczego nie nadaje. Nie ma nawet opcji, żeby działał. Dlaczego? Przede wszystkim wgięta jest matryca. Tu są połączenia lutowane, które są uszkodzone, więc nawet gdyby było to mniejsze uderzenie i mniejsze pęknięcie, panel kategorycznie nadaje się do wymiany. Pamiętajcie, montujecie panele na dachu, zwracajcie uwagę na to, czy ten panel nie jest od tyłu uszkodzony i z przodu. Każda rysa, każde uderzenie powoduje, że ten panel prędzej czy później przestanie działać. Skubany. Zobaczymy, co się stanie, jak nasz monter się potknie i niechcący uderzy młotkiem w panel.
Monter się potknął. Idziemy zobaczyć, jakie są straty. Myślę, że ten panel już nie będzie działał. Zobaczcie, dziura na wylot. Mimo tego, że szkło hartowane, Paweł przebił matrycę, przebił poliwęglan, który jest z tyłu. Nie ma opcji, żeby go zamontować. Ciekawe, czy ja dam radę. Nie dał rady. Jeszcze raz. Tylko nie próbujcie tego w domu. Przed prawdziwą rozwałką sprawdzimy jeszcze wytrzymałość okien. Okna dostaliśmy do testów z firmy Store Expert z Olsztyna. Firma, która zajmuje się kompleksowym montażem, projektem i wyceną. Udostępnili nam takie nawet całkiem fajne okno. Powiedzieli, rozwalcie je i pokażcie nam. Większa bolączka dużych osiedli, piłka i okno. Sam jestem ciekaw, co się stanie z tym oknem. Płacisz dużo za prąd czy ogrzewanie? Od 10 lat pomagamy właścicielom domu obniżać rachunki oraz poprawiać komfort życia. Instalujemy fotowoltaikę, elektrykę, hydraulikę i docieplenia. Zoptymalizujemy energetycznie Twój dom. Usługę wykonamy od projektu aż po montaż. Zadzwoń lub napisz. Kontakt jest w opisie. Zrobimy darmową wycenę oraz podpowiemy, co sprawdzi się w Twoim domu. Lecimy dalej. Wow! <laughs> Panele nie wytrzymały, a okno wytrzyma? Sprawdźmy to. Okno nie ma nawet śladu po uderzenia piłką do baseballa i do piłki nożnej. Ale zobaczmy, co stanie się, jak uderzymy w nie siekierą. Wiele to okno wytrzymało, takiej presji niestety nie. A to tylko okno dwuszybowe. Pierwsza szyba pękła, druga nie. Przy termomodernizacjach stosujemy okna trzyszybowe. Nasz zawodnik odjeżdża, teraz przychodzę ja do akcji.
Teraz będzie prawdziwa rozwałka. Ze mną jest instruktor Szymon. Jakbyś coś o sobie powiedział, czym będziemy strzelać, co będziemy robić.
Cześć wszystkim, Szymon z Gajura Akademy. Mamy tutaj 11 pistoletów, 2 AR-y, kałacha, dwie strzelby, że jest czym się pobawić, że myślę, że możemy zaczynać.
Zaczynamy zabawę. Panele nie miały z nami lekko. Mamy jeszcze jeden panel nieuszkodzony. Zatem zaczynamy. Od czego zaczynamy?
Myślę, że na początek pistolet.
Oprócz paneli będziemy się bawić z oknem, grzejnikiem i zobaczymy, co wytrzyma klimatyzacja, którą montujemy na co dzień u Was. Okay.
Wyżej.
My już.
Mhm. Do siebie. Dokładnie.
No ale shotgun robi robotę. Kurde.
Będą się śmiać, że nie trafia.
No. O, stary!
To jest dobre. To jest dobre właśnie na grzejnik i ten.
Tylko za każdym razem.
Przekręcamy sobie tak, żeby zasuwadło złapać i puszczam. I teraz kropeczką na cel, porządnie się zaprzeć, czyli poprawna postawa. <clears throat> Wyżej troszeczkę kolbę. O, i mocno trzymam.
Cel przez kropkę, tak?
Dokładnie. I tyle, ile mam.
Dobra, na razie jeden sobie strzelę. Tak, czy raz, czy od razu?
I jedziemy. Nie szarpiemy, a ściągamy.
Kosta.
Wyżej. Ok. I teraz poprawna postawa, mocno się trzymam.
Wykorzystując to, nie? No. Trochę śmiechem, trochę żartem, ale ten film miał na celu pokazać, jak wytrzymałe panele są podczas gradobicia, różnych uderzeń. Widzimy, że nie tak łatwo jest bić, aczkolwiek już przy potężnym gradobiciu i dużych kulkach tego gradu panele się potłuką. Tak jak wcześniej powiedziałem, pamiętajcie, panel nie może być uszkodzony podczas montażu na dach, dlatego że grozi to raz, że awarią, a dwa pożarem.
Zobaczcie, co stało się z naszym klimatyzatorem. W następnym odcinku pokażemy, co jest w środku i jakie szkody powstały podczas naszej zabawy. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania, komentowania. Pozdrawiam i do zobaczenia.